Pochwalam, tak, żeby była jasność, nie pochwalam tego. No ale z drugiej strony nie potępiam tego w sposób absolutny, bo jeżeli by się...
Ustawek kibolskich pan nie potępia, czy czego?
Zaraz, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Ustawek, i on jak, powiem tak, jak chcą się między sobą bić w lesie i idą tam specjalnie, za, zawierają gentleman agreement między sobą, że będą to robili na określonych zasadach, bo o ile wiem, tak to się odbywa, i się biją. No, jak lubią, no ludzie chodzą, grają w gry hazardowe, tak, przegrywają fortuny, przegrywają całe majątki, no czy mamy im tego zakazać? No być może tak. Co innego jest, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, że kibice demolują miasto, niszczą sklepy, tak, gdzie są zagrożeni normalni ludzie i wtedy rzeczywiście powinna być twarda, stanowcza interwencja z jednej strony policji, z drugiej strony wyciągnięte powinny być pełne konsekwencje.
Czy ja teraz słyszę od prezydenta Andrzeja Dudy, że właściwie ustawki w lesie, kiedy ludzie dobrowolnie idą prać się po pyskach, są okej?
Ja nie mówię, że są okej, tylko mówię, że to nie jest sytuacja, o której można byłoby mówić, że, że komuś tam jakaś straszna krzywda się dzieje, tak?
Ale nawet jeśli uznamy, że
A ja na to patrzę też z tego.